Hej, czołem! Dzisiaj mam dla Was taką małą dawkę wiedzy. Myślę, że najwięcej skorzystają osoby, które jeszcze nigdy nie były w wojsku i młodzi żołnierze, którzy jeszcze nie do końca wiedzą, jak to wszystko funkcjonuje. Więc zaraz zobaczycie fragment mojego wykładu, który prowadziłem na zamkniętej grupie. Ci, co się zapisali, to skorzystali. Ci, którzy się nie zapisali, nie byli, to dzisiaj będą mogli fragment tego wykładu zobaczyć i być może skorzystać. A o czym konkretnie tam mówiłem? Ja mówię, to jest taki fragment, około tam siedemnastu minut chyba będzie trwał, także nie za dużo, żeby Was nie zmęczyć. O co chodzi? Proste tematy. Co żołnierz tak na dobrą sprawę powinien wiedzieć? Taki prosty, zwykły żołnierz, idziecie do wojska, co tak na, na dobrą sprawę powinniście wiedzieć? Ci, co są w wojsku, to może się dowiedzą, że czegoś im brakuje, a ci, co chcą iść, to już będą wiedzieli, po co tam idą i jaką dawkę wiedzy będą musieli przyswoić. No i drugi temat to taki ogólnowojskowy, o wojskach lądowych, struktury organizacyjne i jak tak na dobrą sprawę to wszystko działa. Słuchajcie, jeżeli ten fragment Wam się spodoba, to oczywiście w opisie pod tym filmem macie link do zakupu kursów online'owych albo do skontaktowania się ze mną w celu odbycia kursu praktycznego. Także tak to może być zorganizowane i online'owo, i praktycznie. Zresztą zobaczycie, jak to będzie. Więc zaczynamy.
Zwykły szeregowy, bo niektórzy myślą sobie, że szeregowy, co on ma? Ma karabin, karabinek, czy ma jakiś karabin maszynowy, czy jakiś inny, cokolwiek innego i on tylko musi wiedzieć, jak odbezpieczyć broń, jak prowadzić ogień i w którym kierunku strzelać. No nie do końca. Przygotowanie broni, sprzętu, munduru, no to to nie jest wszystko, co, co powinien wiedzieć żołnierz. Ale również trzeba dbać o sprawność tego sprzętu, a dbanie o sprawność sprzętu to też dopieszczanie tej broni, czyszczenie tej broni i dbanie o to, żeby te, ten celownik, jeżeli już raz był, broń była przystrzelana, to żeby nie, nie, co nie za każdym razem trzeba było jej przystrzeliwać. Także jak ja widzę coś takiego, że żołnierz gdzieś tam rzuci tą broń, a jeszcze nie daj Boże ma założony celownik kolimatorowy czy jakiś inny celownik, no ludzie, no to nie, nie, nie chodzi o to. Także tu zachowanie taktyczne na taktyce i nie tylko strzelanie, no to nie powinno być to, że ta broń gdzieś tam majta się, ale dbanie o to, żeby, żeby ona właśnie przez przypadek nie, nie został celownik, muszka czy szczerbinka nie została przez przypadek gdzieś tam przesunięta podczas, podczas działań. Także to jest oczywiście, oczywiście to i dbanie o, o ten sprzęt to nie to, że szef kompanii albo dowódca kompanii albo dowódca drużyny mówi żołnierzowi, że masz wyczyścić broń, on sam musi wiedzieć to, że zanim broń wejdzie do magazynu, ma być czysta. Jemu, no, ale niestety, niestety to jeszcze gdzieś tam W niektórych, zwłaszcza gdzieś tam na, na dobrowolnej służbie się uczy tego żołnierzy, gdzieś tam w Wojskach Obrony Terytorialnej uczy się żołnierzy, że nie to, że piętnasta godzina wychodzę z, z jednostki, ale skoro broń jest do obsłużenia, trzeba ją wyczyścić, no to niestety ona musi być sprawna. Znajomość broni, posługiwania się bronią, oczywiście nie tylko swoją, bo też część osób myśli, że tylko swoją broń jak znam, to jestem super żołnierz. Ale w, dłuż, w dłuższej perspektywie, słuchajcie, ten żołnierz, zwykły szeregowy, który ma załóżmy karabinek, czy to jest grot, czy to jest beryl, czy to jest jeszcze na służbie tej dobrowolnej, czasami jest wydawany jeszcze kałach kaliber siedem sześćdziesiąt dwa, no to nie tylko ta broń, ale dobry dowódca zawsze zaznaja, zaznajamia tą swoją drużynę z tym, co powinien również żołnierz obsłużyć karabin maszynowy. Wszystko, co jest na stanie drużyny, tak na dobrą sprawę. Czy to ręczny granatnik przeciwpancerny, czy to karabin maszynowy, czy nawet pistolet wojskowy, który ma tak na, na dobrą sprawę tylko dowódca. To każdy żołnierz z drużyny powinien znać każdy rodzaj broni, bo jeżeli jestem strzelcem karabinka, a jeżeli mój kolega jest, obsługuje karabin maszynowy i w trakcie działań bojowych niestety polegnie, no to po co ja mam strzelać z karabinka, jak mogę wziąć potężniejszą broń, jaką jest karabin maszynowy i prowadzić ogień z karabinu maszynowego. To zdaje się logiczne, no ale niestety wiadomo, że na szkoleniu podstawowym tego się człowiek nie nauczy, ale w dłuższej perspektywie fajnie by było, jakby każdy dowódca drużyny, każdy dowódca plutonu zwracał właśnie na takie istotne sprawy uwagę, że na przykład jestem żołnierzem w plutonie zmechanizowanym, tak? W drużynie zmechanizowanej, no to tam jest jakiś wóz bojowy, czy to czy może zmotoryzowana drużyna, że jest może Rosomak, jest może B W P jeden, może jeszcze jakiś inny sprzęt wejdzie też teraz na użytek wojska, no to ten szeregowy też powinien wiedzieć, jak odpalić ten wóz, bo ten kierowca może zasłabnąć, może mu się coś innego stać i co, jak nie ma kierowcy, to już cała drużyna leży, no nie można tego w ten sposób, w ten sposób do tego podchodzić. Także tak na dobrą sprawę każdy członek drużyny powinien również mieć jakieś tam pojęcie o dowodzeniu tą drużyną. Jeżeli dowódca niestety nam zginie, no to też mapka w łapę, żeby wiedział, o co chodzi, jak się posługiwać szkicem, który ma dowódca drużyny nakreślony. Dalej, co jeszcze powinien wiedzieć ten, ten co powinien umieć, jakie mieć umiejętności. Żołnierz sam powinien dbać o swoją stałą gotowość bojową tak zwaną, czyli cały czas powinien no, dbać o swoją kondycję, sprawność fizyczną. Nie, że wiecie, no ja, ja wszystko rozumiem, że przychodzi żołnierz typu szeregowy nadwaga do wojska i on chce być super żołnierzem. Ja rozumiem, jesteś, masz nadwagę, pracuj nad tym. Ty jesteś członkiem drużyny, ty nie jesteś dowódcą batalionu, pułkownikiem, który, który może sobie pozwolić na duży bebzon, no ale niestety ty gdzieś jesteś tutaj najniższy, na, najniższym szeregowym, no i niestety musisz, mimo że przyszedłeś do wojska i mimo że teraz wojsko bierze wszystkich, no to jakoś trzeba, tak mi się wydaje, że gdzieś tu z tyłu głowy mieć to, że ja jestem żołnierzem i muszę jakoś wyglądać, muszę reprezentować sobą coś, że nawet jak w środowisku cywilnym pójdę sobie, to nie jestem jakimś tam ślamazarą i tak dalej. Także to dbanie o stałą gotowość bojową, o kondycję fizyczną. Znajomość zadania przełożonego, to o tym między innymi mówiłem, że też każdy żołnierz musi, bo tak, znajomość zadania przełożonego. Jeżeli dowódca polegnie, no to dowodzenie przejmuje najstarszy stopniem i najstarszy doświadczeniem. No ale wiadomo, że ten najstarszy stopień doświadczeniem też gdzieś może polec na polu walki i kolejny przejmuje pałeczkę. Także tak na dobrą sprawę każdy żołnierz musi to wiedzieć. I słuchajcie, ostatni punkt odnośnie tego tematu to nie tylko znajomość swojego wyposażenia w drużynie, ale też znajomość sprzętu przeciwnika, żebym ja wiedział, że jak ja prowadzę obserwację i wyjeżdża mi, załóżmy, yy, jakiś tam czołg, Leopard, przeciwnika, nasz, to żebym wiedział, czy, czy co zameldować i żebym wiedział, jakie on ma możliwości bojowe. Czy on mnie może z takiej odległości, a nie innej sięgnąć, zaobserwować i, i czy, czy mnie może zastrzelić, czy już mam, yy, <laughs> mam się bać, czy jeszcze, jeszcze mogę prowadzić obserwację. Także to, to jest to znajomość yy, właśnie tutaj sprzętu również, nie tylko swojego, ale również przeciwnika. I tutaj poruszymy sobie troszkę temat drużyny zmechanizowanej, zmotoryzowanej, tak jak widzicie na, tutaj na, na, na slajdzie. Przykładowy taki, taki schemat tej, tej drużyny. Może, kim można być w tej, w tej takiej naszej przysłowiowej drużynce piechoty zmechanizowanej, zmotoryzowanej. Ja, słuchajcie, ja wszystko mówię tu na bazie tej piechoty zmechanizowanej, zmotoryzowanej, z tego względu, że jeżeli pójdziecie do wojska albo zostaniecie powołani na jakieś tam ćwiczenia rezerwy, to niestety tej, tych piechocińców, żołnierzy piechoty jest potrzeba jak najwięcej, bo to jest, no jakby nie patrzeć, mięso armatnie, które jest rzucane na przedni skraj obrony, ale do tego zaraz jeszcze, jeszcze dojdziemy, jeszcze Wam pokażę, jak to, jak to faktycznie wygląda. Także tutaj mamy oprócz tego strzelca karabinka, mamy również obsługę karabinu maszynowego, czyli strzel celowniczego i pomocnika celowniczego. Mamy również celowniczego ręcznego granatnika przeciwpancernego.
I zresztą, no tak, tak jak widać tutaj na slajdzie. Lecimy dalej z trzecim tematem, czyli struktura organizacyjna wojska. No to też trzeba się orientować mniej więcej, jak to nasze wojsko wygląda. I tak jak tutaj widzimy na tych moich, no to też znowu to są znaczki pododdziału zmechanizowanego, czyli najmniejsza tutaj to jest sekcja lub załoga, tak, z jedną kropeczką. Później mamy, załóżmy, drużynę około dziesięciu osób, jeżeli to jest drużyna zmechanizowana. W plutonie trzy cztery plutony, w kompanii trzy cztery plutony i tak dalej. Później mamy pułk, przepraszam, batalion, też kilka tych kompanii w batalionie jest, ale już no, batalion jest bardziej zaawansowaną, że tak powiem, jednostką, ma swój własny sztab i nie tylko w takim batalionie, załóżmy zmechanizowanym, nie tylko pojawiają się kompanie zmechanizowane, nie tylko pododdziały zmechanizowane, ale na pewno taki batalion musi być wsparty dodatkowo kompanią, załóżmy, dowodzenia, kompanią logistyczną, kompanią wsparcia. Być może gdzieś tam na jakimś etapie gdzieś tam pojawi, może się pojawić kompania czołgów. Wyższy szczebel oczywiście pułk, brygada i dywizja. A jeżeli chodzi o dywizję, to w tej chwili mamy, no można powiedzieć, cztery dywizje w Polsce. Tutaj macie wypisane, jakie mamy dywizje: jedenasta, dwunasta, szesnasta, osiemnasta. Co ciekawe, wielu cywili myśli, nie, że jeżeli mamy osiemnastą dywizję, czyli to jest osiemnaście dywizji mamy, że jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Nie, nie, po prostu te dywizje gdzieś tam dziedziczą tradycje wcześniejszych jednostek i dlatego dostają, załóżmy, jakiś tam numerek, że to jest osiemnasta dywizja, czy jedenasta, czy dwunasta, czy, czy, czy szesnasta. Teraz aktualnie gdzieś tam nasz majster kochany ma w planach tworzyć jeszcze jedną kolejną dywizję, pierwszą dywizję piechoty, z tego co, z tego co pamiętam, ale to gdzieś tam jest w planach. Na razie jeszcze osiemnasta dywizja nie jest w pełni ukompletowana. Ale jeżeli chodzi o te dywizje, to tak. Zobaczcie, zwróćcie sobie uwagę na to, że to są, no, taka dywizja, to jest dosyć potężna jednostka. Tam jest samodzielnych takich jednostek dosyć dużo i mamy tutaj na przykład jedenasta Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej, która była hitem dzisiejszego odcinka z Arnoldem Schwarzeneggerem. Kto nie widział, no nie będę już tutaj <laughs> rozwijał tematu, także zapraszam na, na mój kanał na YouTubie. I tutaj, tak jak widać, dwie brygady w jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej. Mamy dwie brygady pancerne, brygadę zmechanizowaną, pułk artylerii, pułk przeciwlotniczy, no i gdzieś tam jakieś kolejne batalion dowodzenia, batalion, batalion remontowy. No tak to, tak to wygląda.
Kolejna dwunasta Szczecińska Dywizja Zmechanizowana. To jest tu już troszkę inna struktura, tam wcześniej mieliśmy dywizję pancerną, teraz mamy dywizję zmechanizowaną. Tutaj teoretycznie nie ma czołgów, w praktyce też nie ma czołgów, a już powiem dlaczego. Mamy trzy brygady zmechanizowane i w drugiej brygadzie zmechanizowanej jest jeszcze batalion czołgów, teoretycznie, ale w praktyce go nie ma, bo oczywiście wszystko oddaliśmy na Ukrainę. I oczywiście podobna struktura, bo jeszcze też mamy pułk artylerii, pułk przeciwlotniczy, batalion dowodzenia, batalion remontowy. szesnasta Pomorska Dywizja Zmechanizowana też yy, ma dwie brygady zmechanizowane, zmechanizowane, brygadę kawalerii pancernej. Też jest tutaj pułk artylerii, również pułk przeciw, przeciwlotniczy, także jak widzicie, te struktury są bardzo podobne i pułk logistyczny, batalion dowodzenia. A tutaj tak w ramach ciekawostki osiemnasta Dywizja Zmechanizowana już nie ma, załóżmy, tego pułku artylerii, może gdzieś tam w przyszłości będzie, ponieważ tam pan majster zamówił pięćset HIMARSów, no to może coś tam z tą artylerią rozwiną w osiemnastej Dywizji. Ale tak jak widać, jest tutaj brygada zmechanizowana, brygada strzelców podhalańskich i brygada pancerna, do, do tego jeszcze pułk logistyczny i osiemnasty Batalion Dowodzenia. No powoli się ta brygada, powoli się ta dywizja rozwija. Jak to będzie w przyszłości, to zobaczymy. I teraz słuchajcie, tutaj cztery dywizje, ale w ramach, żeby Wam mniej więcej uzmysłowić, jak to wygląda na polu walki, to rozrysujemy sobie jedną pojedynczą brygadę, brygadę zmechanizowaną, tą z jednym X-em. I słuchajcie, tutaj jak widzicie na y, tym slajdzie mamy kreskę poziomą i dwie pionowe. Tutaj mamy trzy pola. Trzy pola, na każdym polu umiejscowimy sobie batalion z tej brygady. Tak jak powiedziałem, rozrysujemy sobie brygadę. Ten, te lewe pole, jak widzicie, jest największe, ponieważ ten jeden batalion sobie rozrysujemy w pełni, żeby sobie uzmysłowić, ile tam jednostek, jak to mniej więcej wygląda taktycznie, takie, takie standardowe taktyczne rozwiązanie, rozmieszczenie jednej brygady. No a te dwa kolejne bataliony mniej pola, bo nie, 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 nie rozrysuję tego do końca.
I teraz pojawiały się, pojawiają się kolejne linie na tym jednym polu dla batalionu. Są to linie rozgraniczające poszczególne kompanie. Pamiętajcie na, na, pamiętacie na wcześniejszym slajdzie, jak były tak od takich malutkich znaczków aż do znaczku dywizji, nie? No to te tutaj kompanie jeszcze nie są najmniejsze, ale spokojnie sobie wjeżdżamy tutaj z pojedynczym plutonem na tej naszej całej kompanii, te, te całe pole dla kompanii, ale to całe pole dla kompanii oczywiście sobie musimy umiejscowić trzy plutony, trzy plutony zmechanizowane. Tak jak widać, dwa plutony są z przodu na pierwszej linii i jeden pluton gdzieś tam w odwodzie. Także dowódca kompanii myśli, jeden pluton sobie zostawił odwodowy, nie jest źle. Tutaj trzy, trzy takie mniejsze znaczki plutonu, a tutaj już całe kompanie, nie będziemy ich rozrysowywać. I słuchajcie, tutaj dowódca batalionu też sobie jedną kompanię zostawił w odwodzie, tak jak widzicie na, kolej, na kolejnym slajdzie. Rozmieszczamy sobie kolejne bataliony na te mniejsze tutaj pola dla batalionów, co były. Także ta, ten jeden znaczek batalionu z dwoma kreskami na górze to jest batalion, jedna kreska kompania, trzy kropeczki pluton. I tutaj, tak jak widzicie, na prawym skraju jest batalion czołgów. To jest akurat znaczek batalionu czołgów, także mniej więcej tak tutaj całą brygadę sobie rozmieściliśmy, że na lewym skraju jest tutaj cały batalion zmechanizowany, w środku batalion zmechanizowany i na prawym skrzydle batalion czołgów. Ale to nie wszystko, bo to w takiej brygadzie zobaczcie, co jeszcze może być. Może być batalion inżynieryjny, tam te, te same te znaczki na samym dole sobie teraz omówimy. Na samym dole pojawiło się dużo znaczków, czyli, czyli tak, od lewej strony batalion inżynieryjno-saperski, można powiedzieć. Kolejny batalion to jest ten nasz, nasza kompania zmechanizowana odwodowa. Kolejny batalion to jest batalion dowodzenia. Kolejny batalion z tym łukiem takim to jest batalion przeciwlotniczy. Następnie batalion logistyczny i batalion, przepraszam, dywizjon. Przeciwlotni, przeciwlotnicy mają dywizjon, nie batalion, to się u nich dywizjon nazywa, dywizjon przeciwlotniczy, batalion logistyczny i na prawym skraju tak rozrysowany mniej więcej schematycznie, tak jak powiedziałem, schematycznie też dywizjon artylerii. O, przeciwlotnicy zamiast batalionów mają dywizjony, zamiast kompanii mają baterie. No tak, tak to u nich jest, trzeba się do tego przyzwyczaić. Tam z przodu takie kropeczki niebieskie to oczywiście są również nasze jakieś tam elementy rozpoznawcze, które Jednostki rozpoznawcze wysyłamy gdzieś tam do przodu, żeby rozpoznały, że przeciwnik nas, do nas podchodzi. One nie mają za zadanie nawiązywać walki z przeciwnikiem, tylko po prostu rozpoznać, poinformować, co na nas idzie, w jakiej ilości i czy damy radę.
Ok, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli się podobało, dajcie łapę w górę, dajcie komentarz taktyczny, napiszcie, co myślicie o takiej formie prowadzenia zajęć. Mówię, być może ktoś skorzystał z pewnej tutaj, z pewnych informacji, które przekazałem. Mam nadzieję, że, be, że były, że były wartościowe, że były merytoryczne. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie okazję wesprzeć albo możliwość wesprzeć rozwój kanału. Jeżeli chcecie, to oczywiście w opisie pod filmem macie link do zakupu koszulek, bluz, do zapisania się na kurs praktyczny, na kursy z, ze szkolenia strzeleckiego, ze strzelania z broni palnej, ale oczywiście w ofercie również są kursy online'owe, gdzie nie musicie wychodzić nawet z domu. Na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.